W tym wideotutorialu pokażę, jak przy użyciu Power Query pobrać pliki Excelowe z folderu i przy pobieraniu połączyć je w jedno duże zapytanie. W tym celu przygotowane mamy pięć plików. Te pliki za, zawierają zestawienia wynagrodzeń w rozbiciu na pracownika. Za poszczególne okresy otworzę taki przykładowy plik. Układ tych plików jest dokładnie taki sam, czyli mamy pracownika, dział, okres, za który jest przygotowane, naliczone to wynagrodzenie. Mamy tutaj cały rok, dwanaście miesięcy, wynagrodzenie brutto, dodatkowe obciążenia, całkowity koszt pracownika dla firmy i F T E, czyli wymiar etatu, na który pracownik jest zatrudniony i pracuje. Te pliki wyglądają dokładnie tak samo i to, co jest istotne, arkusze, które chcemy, będziemy chcieli połączyć z tych plików, mają tą samą nazwę dane. No i każdy tutaj ten arkusz. Tych arkuszy oczywiście może być więcej, natomiast my będziemy z każdego tego pliku łączyć arkusze o nazwie dane. Przejdźmy sobie poprzez dane, pobierz dane do edytora dodatku Power Query i na narzędziach głównych w nowym zapytaniu jako źródło wybierzmy sobie plik i folder. Wybieramy plik folder, wskazujemy folder z naszymi wszystkimi plikami, które chcemy połączyć i klikamy otwórz. Przejdziemy sobie do nawigatora pobierania naszych danych. Widzimy, że w naszym folderze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć plików. Format tych plików jest to X L S X, czyli nasze Excel. I możemy przekształcić dane pod Power Query, bądź mamy jeszcze opcję tutaj łączenia i przekształcania danych. I my sobie połączymy przed przekształceniem, tak żeby nie mieć pięciu tych naszych zapytań, tylko jedno zbiorcze. Wybieramy sobie przykładowy plik, według którego chcemy łączyć. Jak rozwiniemy tutaj te opcje, możemy wybrać konkretny plik, bądź wybrać pierwszy plik. Polecam wybierać pierwszy plik, ponieważ jeżeli wybierzemy konkretny plik i tego pliku nie będzie w folderze, bądź nazwa będzie inna, no to niestety pojawi nam się tutaj błąd. Czyli wybieramy pierwszy plik i zaznaczamy w opcjach wyświetlania arkusz dane.
Power Query teraz w każdym tym pliku, który będzie znajdował się w tym folderze, jeżeli dodamy ko-, kolejny plik, to on automatycznie zostanie też, em, po odświeżeniu naszego zapytania dodany do już takiego zbiorczego, e, zbiorczego zapytania, połączonego zapytania, będzie szukał arkusza dane. I to jest istotne, żeby w każdym tym pliku ten arkusz, który chcemy pobrać i połączyć, dokładnie nazywał się tak samo. Zaznaczmy sobie pomiń pliki z błędami, jeżeli wystąpiłyby jakieś błędy, tak żeby nie wyskoczył nam error w naszym zapytaniu, tylko żeby te pliki zostały pominięte i klikamy OK. I w tym momencie Power Query łączy nam te wszystkie pliki, zostanie utworzona funkcja, a wynikiem tej funkcji będzie połączony zbiór danych. Możemy sobie rozwinąć source name, żeby zobaczyć, czy wszystkie nasze pliki zostały połączone. Widzimy, że wszystkie nasze pliki zostały połączone. I w tym momencie mamy już połączone nasze źródło danych. Powyżej wykonała się funkcja łączenia z przykładowym przekształceniem przykładowego pliku, natomiast nasze zapytanie jest tutaj wykonane. Połączyły się wszystkie nasze pliki. Zwróćmy sobie teraz nasze dane, narzędzia główne, zamknij, załaduj i zamknij, załaduj do. I na początku utworzymy sobie tylko połączenie, ponieważ tak to zwróciłyby nam się też te pomocnicze zapytania. I z okienka zapytania połączenia, z zapytań, nasze zapytanie E T L sześćdziesiąt, część druga dane, załadujemy sobie prawym przyciskiem myszy, załaduj do tabeli przestawnej w tym samym arkuszu i możemy sobie utworzyć jakąś przykładową tabelę przestawną. Dajmy sobie source name, żeby zobaczyć te nasze pliki i dajmy sobie koszt pracownika dla firmy. Zmienię format jeszcze na liczbowy bez miejsc po przecinku. I to już jest gotowy nasz połączone wszystkie te nasze pliki. Żeby zobaczyć, czy jak dojdzie, dodamy nowy plik, zostanie on dołączony, skopiuję sobie plik sprzedaż i wkleję, odświeżę moją tabelę. I proszę zobaczyć, automatycznie ten plik został tutaj też uwzględniony. Wyrzucę sobie teraz kopię sprzedaży i odświeżę raz jeszcze źródło. Czyli teraz wystarczy, że będziemy kolejne, e, kolejne te zestawienia dla kolejnych, e, M P ków, dla kolejnych działów wrzucać tutaj bezpośrednio do tego naszego folderu. Pamiętamy tylko, że arkusz, który chcemy skonsolidować, dołączyć tutaj, musi nazywać się dane.